No Jacek stwierdził, że nie będzie palił papierosów w domu, bo się duszę, no to poszedł na dwór o 17:30 około.
Dobra już.
No i został napadnięty z ulicy, dostał od tyłu strzał w głowę, w żebra i został rzucony butelką. Ta osoba zniszczyła nam kwiaty, rozwaliła rolety, rozwaliła drzwi od klatki. No po prostu Jacek potem wymiotował, pojechał do szpitala, dostał kroplówkę przeciwbólową. 5 godzin był w szpitalu, czekał na rejestrację bardzo długo. O pierwszej w nocy wrócił, ma obdukcję. Z tym tematem Jacek nic nie robi i tak dalej. Ale było grubo.
Ale jak będzie to...
No został napadnięty, pobity po prostu, nie?
Tyle możemy wam powiedzieć.
Więcej nie mówimy. Chcę być fair wobec was. Dość, że Jacek niepełnosprawny, ta osoba to... <laughs> Nie będę mówił, ale kurczę, tak się nie robi, nie?
Dobra, nie.
A wiecie, jak człowiek pali papierosa, stoi sobie taki wyluzowany i dostaje z całej siły w głowę, no to można umrzeć po prostu. Ja bym padł, ja bym...
No puls to by już by nie był.
No nie wiem, czy bym wstał po prostu, nie wiem. Nie.
Puls.
Pokaż mi te papiery. Przeczytam jedno zdanie, żeby uwierzyli mi, bo to trzeba, wiesz, zapieczętować i kończymy temat.
To może bym się przesunęła, jak taki już gruby.
No dziura jest w roletach, w sensie takie wzgięcie.
Ale dobra.
Wiemy kto, ale nie robimy z tym nic na razie. Oby to była jednorazowa akcja, Jacek postanowił z tym nic nie robić. No szczęście skończyło się na wymiotach, na guzie mocnym.
Trzymaj. Tam pisze wszystko.
Pacjent lat...
Dobra, to nie czytaj.
Rozpoznanie, kod ICD-10, pobicie, urazy głowy, klatki piersiowej, pacjent lat 49, przekazany przez ZRM po pobiciu. PESEL, tu nie będę więcej czytał, to nie o to chodzi, ale kurczę, no lipa, no tak się nie robi, bo Jacek nikomu nic nie zrobił, dość, że też miał, no wiecie jak jest, nie?
No.
Dlatego was przepraszamy, że streama nie było. Mama była wtedy też i przestraszona, ja też byłem taki spanikowany. Nie miałem nastroju do streamowania, mama spaliła wtedy 30 fajek. Czekaliśmy do nocy na Jacka. Za nic właśnie, człowieku. Nieważne. Nie wnikam, ale oby to się nie powtórzyło, bo no bez sensu takie coś. Niech się idą bić na jakieś tam, nie wiem.
A jeszcze tym bardziej, że na mnie chcieli, nie? No.
No i widzicie, no.
To jest właśnie to.
Tak to właśnie jest.
Na kobietę.